Znaczy myślę, że w pierwszych dwudziestu minutach to my żeśmy mieli trzy dobre sytuacje do strzelenia bramki. Uważam, że dużo lepsze niż te, po których Piast strzelił te bramki. Dlatego myślę, że, że w tej pierwszej połowie troszeczkę skuteczność, no ale, ale jeżeli traci się trzy bramki na wyjeździe, no to trudno myśleć o jakimkolwiek zwycięstwie, dlatego tutaj myślę, że też yy, dużo zastrzeżenia do gry defensywnej. Aczkolwiek oni nie strzelali bramek, to znaczy oni, drużyna Piasta Gliwice nie strzela bramek po jakichś pięknych akcjach, tylko pierwsza bramka to w ogóle kuriozum. Ja nie, nie, po prostu nie, nie wiem, jak to komentować, bo to jest, to jest jakiś, ja, dla mnie to się nie dzieje naprawdę, że w tak ważnym meczu sędziowie robią taką, taką rzecz. No to ja, ja w to nie mogę po prostu uwierzyć, że, że wpuszcza zawodnika z, z, na boisko, gdzie nasz przyjmuje piłkę, zza pleców mu wybiega zawodnik drużyny Piasta. Nie wiem, nie wiem jak to skomentować. Nie chcę tutaj pod wpływem emocji za dużo powiedzieć i po prostu no, dla mnie ta pierwsza bramka to jest kuriozum. No druga bramka po stałym fragmencie i trzecia też po rzucie wolnym, dlatego myślę, że Piast był lepszy, to trzeba powiedzieć, ale nie strzelał bramek po jakichś super akcjach, tylko po, po, po prostu po naszych, że tak powiem, drzemkach, co mam powiedzieć.
A jak arbiter tłumaczył tą sytuację? Pytaliście się jego? Bo to, to jest kluczowy moment meczu.
Pytaliśmy się go, ale, ale on, on powiedział, że bramkarz miał piłkę w ręce, że, że ją wyrzucił i, i tyle, nie? Że piłka była w grze i, i on uważa, że wszystko było w porządku, dlatego, dlatego, dlatego co, może, co my możemy więcej zrobić? Przykro mi bardzo z tego powodu po prostu, że, że najważniejszy mecz w tej rundzie żeśmy, żeśmy przegrali, bo to my żeśmy dali w meczu, trzeba tak sobie szczerze powiedzieć, bo, bo nie zagraliśmy to, co, na co nas stać, bo może troszeczkę za bardzo żeśmy podeszli emocjonalnie do tego wszystkiego, bo, bo naprawdę wszystkim strasznie zależało na, na tym, na tym awansie tutaj i myślę, że może też z tego powodu, ale, ale no nie pokazaliśmy, uważam, w tym meczu dobrej gry i cały czas się będę upierał, że to my żeśmy, wszystko było w naszych nogach, w naszych głowach i
Czyli bardziej wy przegraliście niż Piast wygrał, tak?
no ja to tak mogę określić, bo, bo naprawdę jeśli chodzi o moim skromnym zdaniem, ciężko mi jest teraz y, powiedzieć, ale moim skromnym zdaniem gra Zawiszy nie wyglądała w tym meczu dobrze, za co mogę tylko na waszych tutaj, dzięki wam przeprosić wszystkich kibiców.